Budowlane wstępne założenia zakończenia inwestycji.
Cześć, witajcie na kanale Jest Branie po raz kolejny. Dzisiaj w końcu wyjazd. Co prawda odebrałem samochód od mechanika, ale nie przyjechaliśmy moim samochodem. A mówię, nie przyjechaliśmy, ponieważ nie jestem sam. Dzisiaj przyjechałem z Łukaszem. Łukasz sobie tam łowi już. Ja nagrywam wstępniaczek i dołączam do niego. Łukasz mówi, że chciał wystąpić w jednym z najpopularniejszych kanałów na YouTubie. Niestety, każdy najpopularniejszy kanał na YouTubie mu odmówił, <laughs> więc występuje u mnie. <laughs> Tak więc dzisiaj łowimy we dwóch na kamionce. Jeden film z kamionki już mam, przy okazji pokazuję Wam, jak zwiedzam muzeum, tak więc zapraszam, zostawiam Wam link tutaj. A dzisiaj nowe przynęty, nowe możliwości, nowy dzień, siódma czterdzieści, piękne słońce, piękna pogoda się zapowiada. Mam nadzieję, że będą też piękne brania. Tak więc trzymajcie kciuki, ja wiążę zestaw i widzimy się nad wodą. Dobra, lecimy. Jesteśmy już nad wodą. Łukasz tam już troszeczkę wody przebiczował. Nie, Łukasz? No. Ja standardowo zaczynam od różowego killera. Zobaczymy, co, co przyniesie los. Pierwszy rzut. Ostatnio ktoś pisał tutaj z moich widzów, że był na kamionce, ale niestety nic nie złowił. No ja słyszałem też, że ciężko z tą rybą tu na tej kamionce, ale przyjechaliśmy z racji tego, żeby, żeby się wyrwać z domu troszeczkę. Brzeg jest ogólnodostępny, kawał łowiska, więc tak, żeby porzucać w wodę po prostu. Łowisko jest fajne, a nuż się coś złowi. Rok temu złowiłem tutaj właśnie na różową gumę bolenia. Film macie w opisie. Przy okazji pozwiedzałem troszeczkę, tak jak mówiłem na wejściu, pozwiedzałem troszeczkę muzeum. Nagrałem, możecie sobie zobaczyć. Zapraszam oczywiście do tego muzeum przy okazji, jak będziecie tutaj, to jest niedaleko. Sobota, piękny poranek. Woda jeszcze paruje, jak widzicie. A żem pokazał. Rzuciłem na brzeg.
Przyjechaliśmy lekko po siódmej, a miejscówki tutaj zaraz przy ulicy już były obstawione, tak więc musi się coś tu dziać na łowisku, ze względu na to, że ludzie siedzą, tylko że albo spławik, albo grunt. Więc coś się tutaj musi dziać, inaczej by nie przyjeżdżali. Niedaleko jest łowisko Ocieka. Też mam zamiar tam uderzyć, jest to komercja. Podobno bardzo fajne łowisko, ale wcześniej trzeba zarezerwować miejsce, a ja wczoraj sobie nie zadzwoniłem, <clears throat> żeby zarezerwować nam miejsce, bo chyba trzeba rezerwować, poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Nie byliśmy logistycznie przygotowani na taki wyjazd, więc przyjechaliśmy sobie właśnie tutaj, na Kamionkę. Kurczę, mój pierwszy wyjazd, pierwszy wyjazd w zasadzie od kwietnia, bo nie miałem samochodu. Wybrałem samochód dwa dni temu, więc, więc teraz jakieś wyjazdy się będą szykować. Muszę nadrobić sezon, <laughs> że tak powiem. Mam już w planach kilka wyjazdów, tylko żeby czas pozwolił, bo studia jeszcze się zaczynają i mam nadzieję, że czas pozwoli mi zrealizować te wyjazdy. Dobra, pójdziemy sobie trochę dalej. <clears throat> Obejdziemy sobie ten staw, myślę, tamtym brzegiem, pójdziemy aż tam na ten zakręt, bo czas nam chyba na to pozwoli, więc, więc spoko. Oczywiście, jak ostatnio w każdym filmie, zapraszam Was na mojego Facebooka, gdzie chcę zrobić grupę, taką otwartą grupę dla, dla ludzi, dla wędkarzy, dla tych zaawansowanych, dla tych nowic-, dla nowicjuszy, żeby po prostu każdy znalazł tam coś dla siebie. Możecie się chwalić wynikami, możecie pytać, jeżeli chcecie porównać jakieś wędki czy coś, możecie pytać. Chodzi o to, żeby właśnie ta komunikacja się rozrosła, żeby ludzie sobie na tej grupie właśnie pomagali. Tak więc zapraszam serdecznie. No i przy okazji za niedługo pewnie, a za niedługo, myślę, że za miesiąc, jeżeli ta grupa się troszeczkę rozrośnie, to wystartujemy z pierwszym konkursem na rybę kwartału. Jeszcze, jeszcze w tym roku może zdążymy, więc będzie pierwszy, pierwszy konkurs na rybę kwartału i chyba jako upominek do zgarnięcia będzie kubek, ponieważ zrobiłem projekt nowych kubków kanału, więc dlaczego miałbym się z Wami tymi kubkami nie podzielić? Także spodziewajcie się w najbliższym czasie, jeszcze przed świętami, też jakiegoś rozdawnictwa kubków. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. Jest już ponad siedemset czterdzieści subskrybentów. Każdemu serdecznie dziękuję z osobna za to, że jesteście ze mną. I zapraszam, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, to zapraszam Cię serdecznie. Co jakiś czas są jakieś upominki do zgarnięcia, więc w ramach tak podziękowania właśnie dla moich subskrybentów. Jeżeli lubisz moje materiały, to, to zapraszam Cię do subskrypcji, żeby żaden materiał Cię omi- nie ominął. No dobra, koniec przynudzania. Wszystkie sprawy organizacyjne mam już za sobą, więc teraz możemy skupić się na łowieniu. Widzę, Łukasz łowi na obrotówkę. Miałem obrotówkę zakładać, ale zobaczymy, czy Łukasz będzie miał jakieś efekty. Ale z tego co widzę, on też jeszcze nic nie złowił. Więc na razie jest lipa. Pamiętajcie, każdy rzut to jest nowa szansa na złowienie ryby. <laughs> Ja to właśnie tak odbieram. Ale miałem branie szczupaka. Już wyciągałem przynętę i tutaj wyskoczył tu z krzaków. Kurczę, przypuszczam, że już nie weźmie. Ajajaj. Mogłem jeszcze poczekać i zostawić przynętę w wodzie. Dosłownie tu, tu w tym miejscu, jak widzieliście. Wziął przynętę i już chciał uciec. Wyskoczył tutaj z krzaków. Kurczę. Ale lipa. Moja wina, bo wyciągnąłem za wcześnie przynętę z wody. Trzeba jechać do końca. Ale też się chyba już ukuł niestety. Więc chyba nic z tego już nie będzie. Damian, co z tobą? Obudź się. O! Aż kurde! Albo, albo okonek, albo mały szczupak. Lecimy dalej. O, park linowy. Nawet nie wiedziałem, że tu coś takiego jest. O, park linowy. Tutaj takie zadaszenie. No, nawet ładnie. No i cóż, dzisiaj wracamy na tarczy, nie Łukasz?
Tak jest.
Wracamy na tarczy. Miałeś jakieś branie?
Nie.
Nie, Łukasz nie miał brania, ja miałem dwa, dwa brania, z czego dwa spartoliłem. Tak więc wracamy bez ryby. Kamionka się znowu nie popisała.
No ale z tego co widzę, ludzie tutaj siedzą, więc, więc coś się tutaj musi dziać. Może miejsce fajne, tak jak mówił Łukasz.
Miejsce fajne, miejsce fajne.
Niestety może nie mamy, przynajmniej ja nie mam do niego szczęścia jak na razie. W sumie Łukasz, ty też zacząłeś nie mieć szczęścia <laughs> przeze mnie. Tak więc może jeszcze tu wrócimy, będziemy kombinować następne wyjazdy. Widzę, że Łukasz chyba złapał bakcyla. <laughs> Tak więc chociaż bakcyla złapał.
Chociaż bakcyla.
Yy, tak więc zapraszam na kolejne materiały. Dzięki za subskrypcję, dzięki za lajki, dzięki za komentarze. Trzymajcie się i do następnego razu. Hej!